Choć odbiór techniczny ciągu pieszego w Gródkach odbył się miesiąc temu, to dziś marszałek chciał się upewnić, czy chodnik rzeczywiście jest na swoim miejscu.
Ta inwestycja, prawie kilometra odcinka chodnika w tej miejscowości, w pobliżu szkoły podstawowej, jestem przekonany, na pewno poprawi bezpieczeństwo w ruchu drogowym. Ten chodnik powinien być dużo wcześniej być zrobiony, ale lepiej późno niż później. Więc myślę, że dzięki zarządowi dróg i jak gdyby naciskom sołtysa, władz gminnych, ten cel został osiągnięty i niech służy mieszkańcom gminy, a szczególnie miejscowości Gródki.
Ja ostatnio nie mówiłem, że Rada Sołecka i właściwie mieszkańcy Gródek przeznaczyli środki na ten chodnik, 30 tysięcy po raz chyba dwukrotnie przeznaczyli takie pieniądze, żeby ten chodnik w tej miejscowości mógł powstać. No i udało się. Koszt, przypomnę tylko, że koszt gminy to prawie 500 tysięcy. Chodnik bardzo potrzebny, jest odwodnienie, jest oświetlenie uliczne, nie do końca prawda zrobione, ale mamy przejście dla pieszych. No cieszymy się, że mieszkańcy mogą bezpiecznie iść w kierunku szkoły podstawowej, ale także w kierunku może na tereny rekreacyjne do lasu pod Priomę. Myślę, że to nie jest ostatni taki chodnik w naszej gminie. Pan marszałek jest bardzo takim człowiekiem, który bardzo z sentymentu podchodzi do gminy Płośnica. Chodził tutaj do szkoły, do Gródek. Myślimy, że jeżeli tylko pozwoli mu następna kadencja, jeżeli będzie startował w wyborach do sejmiku, a wiemy, że będzie startował, to mamy szansę, że takie inwestycje w gminie Płośnica będą realizowane.
Ścieżki rowerowe to, patrząc z punktu widzenia programów unijnych, są to inwestycje, które jak gdyby mają preferencje, bo nie tylko się patrzy na nie jako, powiedzmy, cele turystyczno-atrakcyjne, ale w ostatnim okresie dąży się do tego, że ścieżki czy drogi rowerowe mają być stworzone w ten sposób, że łączyć drogi powiatowe i mają służyć jako środek transportu zdrowotny, tani, ekologiczny i myślę, że znaczna część mieszkańców miejscowości powiatowych, małych miasteczek z tej formy transportu skorzysta dla dobra ogólnie wszystkich.
W przyszłości planowany jest w Gródkach ciąg pieszo-rowerowy mający jeszcze bardziej poprawić bezpieczeństwo.